Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Lothes, a to jest Mafia 2. Jest to kontynuacja ciepło, bardzo ciepło przyjętej pierwszej części, a o szeroko właściwie pojętej tematyce mafijnej, tak? Jest to gra bardzo ciekawa fabularnie. Właściwie cały czas będziemy w mieście, które nie jest Nowym Jorkiem, jednak wygląda jak Nowy Jork, nazywa się Empire Bay. A więc tak, w grze wcielamy się w młodego Włocha. Zresztą zaraz sami zobaczycie jego historię. Zaczynamy. Nowa gra. Poziom damy średni, żeby nie było zbyt łatwo. Okej. Przerywniki też są fajnymi radami. Tony'ego Angelo to jest bohater pierwszej części Mafii. Tak, 2K Games i 2 Czech to jest firma, która zrobiła właśnie Mafię 2. Genialne fabuły im wychodzą. Nie jest może to gra tak dobra jak pierwsza Mafia, jednak nie odstępuje od niej zbyt daleko. Mam nadzieję, że Mafia numer 3 też nie zmieni się w GTA podobną grę. Tak, znajdujemy się w tej chwili w Empire Bay. Tu jest nasz główny bohater naszej gry.
My name is Vito Scaletta. I was born in Sicily in 1925. That little guy's me. I'm standing there with my parents and my sister Francesca in front of our old house. I don't really remember too much about the old country, except that we were pretty hard up. And then one day my father decided it was time to move away.
Tak, to jest opowieść Vito Scaletty. Co się działo, kiedy wcielono go do wojska Stanów Zjednoczonych. Popłynął do swojego rodzimego kraju Włoch.
Away from Sicily, across the ocean, to start a new life in America.
W tej chwili tu jest mały Vito. Jest on Sycylijczykiem, jak wszyscy członkowie praktycznie mafii, bo innych ludzi nie przyjmowali. Tak, to jest młody Vito.
Never in my life had I seen anything as fantastic as Empire Bay.
Oczywiście w trakcie serii też będę wplatał wydarzenia czasem z Ojca Chrzestnego, bo wiele tutaj można zobaczyć wspólnych wątków, jeśli chodzi o ludzi przynależnych do mafii.
It was beautiful. On the other hand, I'd never seen anything filthier, more disgusting than our new shithole of an apartment. The American dream was more like a nightmare. My father started working at the port for the guy who arranged our immigration. It was backbreaking work, and what little money he made mostly went towards booze. Eventually, my parents sent me to school. I had to learn English. I sure as hell wasn't going to do that in a neighborhood full of Italians. That's where I met Joe.
Come on, Vito, hurry it up. We ain't got all night.
Over time, Joe and I got to be best friends. And since we were both poor and there wasn't much work around, oh shit, we started a little business of our own.
Freeze! Police! Stop! Vito, this way! Throw me the bed. Stop! I shoot!
Shit.
Okay, you bastard. Spread your legs and put your hands on the fence.
I'm sorry, Vito. Well, that one time it didn't work out so good. The year was 1943.
Tak, i tak oto nasz przyjaciel Vito dostał się do armii Stanów Zjednoczonych.
America was at war, and the army was looking for guys who spoke the language to help with the invasion of Sicily. I was 18, and anything seemed better than jail. Who says you can't go home again? Operation Husky. I was assigned to the 504th Parachute Infantry. On the 11th of July, we were supposed to be dropped over the southern coast of Sicily, but we got hit by flak and had to bail out, way behind enemy lines. Only three of us made it. If it wasn't for the local resistance, we wouldn't have had a chance. So when Mussolini's soldiers came into the town and started rounding everybody up, we decided to return the favor.
Se nessuno parla, quest'uomo morirà. Eh? No, no, per favore, no.
Okej. W skrócie musimy powstrzymać naszych znajomków przed zabiciem tamtego człowieka.
Allora, traditori! Pensavate di poterci prendere in giro? Di tradirci? Avete pensato...
Strzelamy.
Cholera, nie mogłem trafić. Dobrze. Jak mogliście się dowiedzieć z historii, tutaj, naszej przedstawionej w grze, Vito pochodzi właśnie z Sycylii, gdzie właśnie teraz prawdopodobnie jesteśmy we włoskiej części w Sycylii, tak? O Jezu, strzelają. I za karę za drobne kradzieże zostaliśmy wcieleni siłą do armii amerykańskiej
Corporal, this guy's saying there's more troops headed this way.
You and Williams take out that machine gun nest. Then find the prisoner.
i musimy walczyć z najeźdźcą w czasie wojny. Jest to rok teraz 1943
Ain't getting through this way.
i trwa właśnie już praktycznie ostatnie podrywy wojny, można to tak nazwać. Ostatnie 2 lata wojny. Lewy kontroli w stronę okna, dobrze.
You got a grenade, Scaletta. This would be a great fucking time to use it.
Jeden, aby wybrać granat.
Put a grenade through the window!
No i poleciał. Wow! Dobrze. A zatem poznaliśmy historię mniej więcej początkową Vita Scaletty i jest ona typową opowieścią mafijną, tak?
Scaletta! Get off your ass and let's move it.
Nie jest może tak to przedstawione jak w jedynce, że Tommy Angelo był taksówkarzem, tak? Vito był młodym Sycylijczykiem, który przyjechał z rodzicami do Stanów. Podobna sytuacja, lecz nie taka sama jak w Ojcu Chrzestnym, tak samo jak Vito Corleone. Ale. Głównymi historiami od mafii można to nazwać, że młody, młody Sycylijczyk przyjeżdża z rodzicami do Stanów, żeby spełnić swój amerykański sen. Dostają bardzo mocno po dupie od życia i chce właściwie młody syn tego Włocha każdego coś zmienić, tak, w swoim życiu. Najczęściej natrafiają na dzielnicowych mafiozów, do których mają wszyscy w tamtych czasach naprawdę ogromny szacunek. Są to ludzie poważani, szanowani i jeśli chodzi o prawdziwą mafię, Cosa Nostra i tak dalej, to tylko Sycylijczycy mieli prawo się tam dostać. Sytuacja przedstawiona oczywiście w Ojcu Chrzestnym, tam był Tom Hagen, Consigliere, doradcą Vita Corleone, jednak on nie był Sycylijczykiem, tylko był Irlandczykiem, irlandzko-niemieckiego pochodzenia był, pamiętam.
Grab all the ammo you can carry. This might be our last chance.
Ale dobra, bez zbędnego pierdolenia.
On the stairs!
Musimy się zająć tutaj ludźmi. O, zamiast tracić naboje, mogłem dać mu chwilę. O cholera, Jezu Chryste. Tak. Jeśli tu chodzi właśnie o mechanikę walki, nie jest to przedstawione jak w GTA, że możemy dostać 50, 100 kul i przeżyć. Tutaj jedna kula, nawet dobrze trafiona, może nas zabić. Realizm jest bardzo dobry właśnie w tej grze. Dobrze, że nie wyszedł produkt GTA podobny, bo tutaj naprawdę w tej grze bym tego nie zniósł. Lewy kontrol się chowamy, dobrze. Tam powinien być Niemiec.
O ile to chyba są ludzie Mussoliniego. Tak mi się wydaje. O cholera. Nie, ten jest Niemiec. Na 100%. Dobra, dobra. Ja mam to znowu otworzyć. Tak. Dobra.
Arrenditi o gli faccio saltare il cervello!
Cholera. Dziwne, że nie zabił zakładnika, kiedy dwa razy chybiłem. Jezu Chryste. Matko Boska. Dobra, zakładnicy i tak zginęli.
Looks like we're going this way. Come on. Oh, shit! How many of these fuckers are there? Who gives a fuck? Just keep shooting! What the hell's it look like out there? Less talking. Hey, fine by me, asshole!
Dobra, dobra, dobra. Żeby tak nie zginąć głupio na początku gry. Zajmiemy się tam nimi. Dobrze, jeden padł. Cholera. Vito, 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 Vito. Dobra, wszyscy tutaj padli. Jest jeszcze ktoś, kim możemy się zająć?
Keep moving. Let's get inside.
Mam wracać na balkon, tak?
You're gonna die out there!
Nie, do środka. Dobra. Zobaczmy, co tu się dzieje. O, tutaj, dobra. Już wiem, o co chodzi. Miałem się bodajże zająć tutaj jednostkami, które nadchodzą. Cholera. Złe miejsce sobie wybrałem do strzelania. Jeszcze żyje. Spore te posiłki mają. Dobra, zraniłem gościa. Chłopie. Dobra, raz. Ten też. Nie no, nie wierzę. Słabe miejsce. O, tutaj, tutaj, tutaj. Kolega sobie wyrobił miejsce ładne do strzeleckie. O! Thompsona chyba mam. Cholera jasna. Niemiecki czołg nazistowski. Przypuszczam, że zaraz tu walnie, ale i tak nie będę mógł nic zrobić. Tak. Cholera. Jak się domyślacie, przeżyliśmy tą akcję. Jakże inaczej.
Dicevo al mio amico di stare attento.
Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto!
Ma che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere?
Ho un'offerta da fare.
Ma è davvero Don Calò?
Guerra è finita.
Cacetto, un congedo quando si maritò mio cucino.
Ma chi è quello? Lo conoscete?
Lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore.
È uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete!
No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovresti ascoltare i consigli di noi altri del posto. Ci rendiamo?
Sapete che potete fidarvi di me. Che ne dite, eh?
Don Calò, the head of the Sicilian mob. An entire garrison of troops surrendered that day. Why? Because he told them to.
Tu właśnie Vito zaczął się zachwycać władzą mafijnych bossów. Jak widzicie, byli oni nazywani wtedy ludźmi honoru. W większości przynajmniej. Jeśli ktoś dostał się na stanowisko Dona, potężnego ojca, mafijnego chrzestnego, to musiała być osoba naprawdę szanowana. Jesteśmy już w Nowym Jorku, czyli w naszym Empire Bay. Wróciliśmy w tej chwili z wojaczki.
A few years later, the Nazis put a bullet in me. I was in the hospital for a bit. Then I got a month's leave so I could go home. At least for a little while.
Vito!
O, nasz kolega Joe.
Joe!
Widzieliśmy go na początku filmu.
Welcome home, buddy.
How'd you know?
I got my sources. Come on, let's take a ride.
Nice car.
Comes with the territory. I know you're itching to get home, but first, let's get a beer.
Yeah, sure.
Okej, jedziemy teraz z Joe'im.
There it is. Empire Bay. Tell the truth.
Prawdopodobnie, o ile pamiętam, do jego domu.
Yeah, 'cause I got shit in the woods. Not like this place ever done me any favors, but anything's better than a fox What's with this shitty weather?
I to jest samouczek w tej chwili sterowania, tak? Nie chciałbym wam przeszkadzać tu w dialogu, jednak...
They're saying this is the coldest winter on record. Paper says it's gonna keep up like this for weeks.
Nie, potem dodam coś od siebie, dobrze.
Don't worry, though. A drink will warm you right up.
Lewy shift.
How long's it been since we had a drink together, Vito? 2 years?
Almost three. Tony Sicelli's party, right?
Come on, Vito. Come on. The last drink we had together was right after your old man's funeral. Right before you shipped out. You remember.
5 minutes. We're already talking about my deadbeat father. Can we change the subject, please?
So tell me, pal, what was it like over there anyway? I kept reading the papers to see what was going on, and you know how much I hate reading.
W tej grze, o ile nie wiecie jeszcze, bardzo fajnie...
Yeah.
You guys kicked Mussolini's ass, right?
W jedynce chyba też tak było, o ile pamiętam.
Sort of.
Bardzo dawno już nie grałem.
We had a little Help from a guy called Don Carlo.
Ale jak jedziemy autem, bardzo fajnie rozwiązali.
No shit, Don Colo. I heard of him.
Really?
You bet.
Nie jest po prostu tak jak w GTA, że miniemy policję ze 120 na liczniku, oni nic nie zrobią, póki ich nie draśniemy,
I know guys like him over here. Wise guys. You work for them, you're set. You fuck with them, you die.
Nice to see you've been busy.
tak? Tutaj jest tak to rozwiązane, że mamy ograniczenia prędkości i trzeba się ich trzymać.
Yeah, and I heard you got a medal, right? Himself. Whoa, so you're a real war hero, huh?
Jeśli policja zauważy, że cokolwiek przeskrobiemy albo lekko pojedziemy z prędkością większą niż mamy na to ograniczenie, to naprawdę możemy źle skończyć.
<laughs> And then what? You screwed a couple of Sicilian broads and came home? Yeah, right. <laughs> The old country. Over here, you can screw anything with a heartbeat.
Jednak jeśli wyjdziemy z auta i nic nie zrobimy, będziemy mogli przekupić glinę, dać mu chyba $50 łapówki, najmniejsza kwota była, i on
Nobody gives a shit. What a country. Here's to the US of A and to having you back home.
Salute.
odpuści nam jakąkolwiek karę.
Salute, So how come you're back? They let you out early for good behavior?
Nah, I took a bullet a couple months back, spent some time in the hospital, and now I'm on leave.
Wait, wait, wait. You mean you gotta go back?
<laughs> What'd you think? The war ain't over yet.
You don't want to go back, do you?
Nah, of course not, but what can I do?
1 minute. Wait right here. Hey, Giuseppe, it's Joe. Remember last week, you know, the guy's name is Vito Scaletta. Thanks, Giuseppe. All right, I'll see you later.
No. W tamtych czasach naprawdę wiele można było załatwić przez znajomość.
Okay, listen up. It appears that your injury is much more serious than it first appeared, and the doctors say you can't fight no more.
W sumie niewiele się zmieniło w tych czasach. Tylko skrzętnie to ukrywają.
What? Oh, whoa, whoa, did you just...
Like I said, I know people. You get all the official paperwork tomorrow. When it comes to the right stamps and signatures, it's just a question of money.
You're kidding me, right? Isn't that a bit risky? It's me that can end up in a slammer, you know? And how am I gonna pay for it?
I got it covered. Think of it as a welcome home present. And don't worry, the documents will be clean. Trust me.
Well, thanks.
You're welcome. Come on, frate, you're like a brother to me. Now you can start thinking about what you're gonna do next.
Sure. But first I gotta go home.
All right, you want to ride?
No thanks. I want to walk around a little, see what's changed since I've been gone.
No problem. Say hello to your sister for me. Come see me tomorrow. We got a lot to talk about.
Can't believe you just got me out of the service. Thanks again.
No problem.
I'll catch up with you tomorrow.
Widać, spodobał się Vito pewnej pani. Dobrze.
Here we are. All right, thanks. Keep the change.
Zatem Vito bez jakiegokolwiek O, kolejny weteran. Zatem Vito bez jakiegokolwiek stanowiska większego w wojsku, bez jakiegokolwiek awansu. Wydaje mi się, że jest szeregowym i był szeregowym. Nie zarobił kokosów, nie ma jak pomóc w tej chwili rodzinie. Więc po prostu rodzina raczej się cieszy, że nie będzie musiał wrócić i walczyć z wrogiem na kontynencie europejskim. Tak, prawie że tędy się szło przez boczne uliczki.
Wszędzie żołnierze. Sporo, chyba wszyscy na przepustkę wrócili. Jednak wielu z nich pewnie będzie musiało wrócić <laughs> do swojego kraju. Znaczy do walki. Dobrze, Vito mieszkał. Szukamy napisu na drzwiach Scaletta. Znaczy Mike jest Scaletta.
Hi, Mama. I'm back.
Vito. Vito, my boy. <laughs> My boy's home. I thought I'd never see you again. <laughs> Francesca and me, we wait.
Hey, sis, what's going on?
And we wait for you.
Yeah.
<laughs> Sit down, sit down.
Oh.
You must be hungry, Vito. Francesca made you a special dinner, zuppa di pollo. It's good for you.
Wow, looks good, Frankie.
It's a shame your papa didn't live to see this. He would be so proud, Vito.
Yeah. Sure.
Vito, you know better.
Sorry, Mama, sorry. Benedice, Signore, la mangiare che porta volontà. Stanno ricevendo, provvide nel puro piccino che non hai.
You should get some sleep. Your room is just like you left.
Więc mamusia prowadzi nas do naszego pokoju. Mam nadzieję, że nie będzie to dziecięcy zaułek, skoro nic się tam nie zmieniło. Nie. O. <laughs> Okej. Zatem idziemy spać. W końcu w własnym łóżku.
I'll see you two in the morning. This ain't gonna cut it. I gotta find a place to stay.
Dobra, ubierz się. Dobrze. A więc, moi drodzy, kochani widzowie, niewidzowie, nowi oglądający. Jak na tą chwilę ten odcinek nie trwał zbyt długo, ale jestem zmuszony go zakończyć. A jak zwykle to mam w zwyczaju pierwsze odcinki maksymalnie nagrywam do 20 minut, potem już zaczynamy się rozpędza cała fabuła do godziny czasem. A więc dziękuję wam za uwagę. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć.